Napiszemy teraz szybko taki program, jaki pisaliśmy w Repl I T i z tego miejsca ruszymy już dalej. Tak więc deklaruję tutaj zmienną string imię, przypisuję do tej zmiennej Kamil, a w zasadzie możemy to zrobić oczywiście w jednej linii, czyli string imię Kamil, int wiek równa się trzydzieści pięć, no i wypiszemy w konsoli cześć, imię, tutaj dajemy wykrzyknik, masz, tutaj plusik, wiek, spacja, lat. Odpalamy i mamy to, co mieliśmy w Repl I T. No i właśnie z tego poziomu już możemy ruszyć dalej, nauczyć się kolejnych rzeczy. Tutaj jeszcze jedna drobna uwaga, taka różnica między tym, co mieliśmy w Repl I T, a tym, co mamy tutaj. A mianowicie słowo kluczowe public przed słowem class. Jeżeli spojrzymy na Repl I T, tutaj nie mieliśmy słowa kluczowego public, po prostu było to class main i to jest tak zwany modyfikator dostępu, o którym już wspominałem i który będę wyjaśniać później. Różnica jest taka, że tutaj po prostu w Repl I T ten modyfikator dostępu nie został dodany, natomiast IntelliJ domyślnie każdą klasę tworzy jako klasę publiczną. Stąd właśnie to public. A co to public robi? Co się dzieje, kiedy tego public nie ma? No to wszystko wyjaśnię w odpowiednim momencie. Tutaj tylko drobna, ale bardzo ważna uwaga. Kiedy ta klasa została zadeklarowana jako publiczna, to nazwa tej klasy musi zgadzać się z nazwą pliku. Tak więc nie moglibyśmy tutaj zrobić na przykład klasy main main, bo w tym momencie IntelliJ by nam podpowiedział, że klasa main main jest publiczna i ona musi być zadeklarowana w pliku o nazwie main main java, a ten plik nazywa się main java. Tak więc nazwa klasy publicznej musi zgadzać się z nazwą pliku. Ale też w momencie, kiedy będziemy tworzyć w IntelliJ'u nowe klasy, to będziemy po prostu podawać nazwę tej klasy, czyli po prostu niech to będzie nazwa. I jak widzicie, tworzy się plik o nazwie nazwa i tworzy się publiczna klasa o nazwie nazwa. Tak więc tutaj już naprawdę trzeba byłoby się postarać, żeby popełnić jakiś błąd. Ja na razie tę klasę usunę, wybierając Refactor, Save, Delete, klikam OK i już mamy tylko jedną klasę Public Class Main i teraz właśnie tę klasę odrobinę zmienimy. Ten program jako pierwszy program jest całkiem ok, ponieważ podajemy mu imię, podajemy mu wiek, no i program mówi cześć, podaje imię, mówi masz ileś tam lat, ile podaliśmy.
Ale właśnie, podajemy to tutaj w kodzie. Gdybyśmy chcieli tutaj ten program komuś dać, to ten program tej osoby nie przywita w odpowiedni sposób, no chyba że ta osoba będzie mieć na imię akurat Kamil i będzie też mieć trzydzieści pięć lat, tak jak ja. Ale chcielibyśmy raczej dać komuś program i pozwolić temu komuś samemu wpisać imię i samemu wpisać wiek. No i właśnie teraz to zrobimy. Nauczymy się pobierać dane od użytkownika. Zaczniemy od tego, że nie będziemy tych zmiennych inicjalizować. Wystarczy tylko deklaracja, no bo zainicjalizujemy te zmienne w momencie, kiedy użytkownik poda nam już swoje imię i poda nam swój wiek. Pierwszą rzeczą, którą powinniśmy zrobić, to powinniśmy użytkownika o ten wiek i o imię zapytać. Zapy- zaczynamy od imienia i wyświetlamy w konsoli, jak masz na imię. I teraz użytkownik w konsoli coś wpisze i pytanie, jak to coś, co użytkownik wpisze, zapisać do zmiennej imię. Tutaj będziemy potrzebować klasy skaner, która jest odpowiedzialna właśnie za pobieranie danych od użytkownika. I robimy to w następujący sposób. A w zasadzie możemy zrobić to na dwa sposoby i oba te sposoby pokażę. Pierwszy sposób, mówimy, że potrzebujemy obiektu typu skaner, instancji klasy skaner, bo tak to nazywamy. Mamy klasę, która coś wykonuje, ona ma jakieś metody, ona ma jakieś właściwości, ale potrzebujemy teraz utworzyć nową instancję tej klasy. Tak jak mówiłem o człowieku, mamy klasę człowiek, no ale nie mamy jednego człowieka na świecie, mamy tych instancji człowieka kilka miliardów. No i tutaj też w naszym programie możemy mieć wiele instancji tej samej klasy. I każda taka instancja może mieć inne właściwości, ona może robić inne rzeczy. Dobra, najpierw dajemy typ zmiennej i typem zmiennej w tym przypadku jest skaner. To będzie obiekt typu skaner. Następnie potrzebujemy jakoś to nazwać. Jeżeli chodzi o nazewnictwo zmiennych, to jeszcze sobie będziemy o tym mówić. Ja do tego będę też wielokrotnie wracał. Generalnie chodzi o to, żeby nazwa zmiennej dokładnie określała, czym ta zmienna jest. Żeby ktoś, kto czyta kod, nie musiał się zastanawiać, co wewnątrz tej zmiennej jest. Tak więc, jeżeli tworzymy zmienną skaner, nie nazywamy jej po prostu S, bo jeżeli ktoś będzie czytał nasz kod i zobaczy zmienną S pięćdziesiąt linii niżej, to nie będzie wiedział, że jest to skaner. Tak więc najłatwiej nazwać to w tym przypadku skaner. Zresztą tego nazewnictwa będziemy się właśnie uczyć w trakcie na konkretnych przykładach. Następnie, żeby utworzyć nowy obiekt klasy skaner, Piszemy słowo kluczowe new, następnie podajemy nazwę naszej klasy, czyli skaner. No i teraz potrzebujemy przekazać tutaj do tak zwanego konstruktora, o czym też będziemy mówić, czym ten konstruktor jest, tak zwany argument, tak jak przy metodzie. I tutaj przekazujemy system kropka in. Jak widzicie, tutaj jest taka drobna różnica. Tu mamy system out, czyli coś wyrzucamy na ekran, a system in mówi, że to jest input, czyli że coś przyjmujemy. Dajemy na końcu średnik i teraz w momencie, kiedy wpisaliśmy sobie ten skaner, tutaj pojawił nam się import, ponieważ korzystamy z jakiejś klasy, która nie jest tutaj w tym naszym projekcie, nie jest w tym samym pakiecie. O właśnie, o pakietach też będziemy jeszcze mówić, tak więc tutaj jest bardzo dużo tych informacji. Generalnie na tę chwilę załóżmy, że import to jest wzięcie jakiejś klasy z jakiegoś innego miejsca. My tej klasy skaner tutaj, jak widzicie, nie mamy, więc musimy skądś ją wziąć, a to miejsce to jest java kropka util. To jest taki pakiet znajdujący się wewnątrz Java. On jest już wbudowany i w momencie, kiedy ściągamy i instalujemy J D K, no to dostęp do Java Util mamy i między innymi mamy dostęp właśnie wtedy do klasy skaner. Tutaj jeszcze taka drobna uwaga, bo nie zawsze ten import może wykonać się automatycznie. On się teraz wykonał automatycznie, dlatego że wpisując już skaner, IntelliJ podpowiedział mi, że ja chcę tę klasę skaner z Java Util. I on w tym momencie automatycznie mi tę klasę zaimportował. Ale teraz pokażę Wam. Usunę na moment ten import i wpiszę teraz tak, dwa sposoby. Pierwszy sposób, IntelliJ mi podpowiada, wciskam Enter, pojawia się import, tak? Teraz usuwam ten import i jeszcze raz wpisuję skaner, ale w tym momencie wpisuję to wszystko ręcznie. Nie korzystam z tej podpowiedzi. Kończę średnikiem. No i tutaj cały czas mam to na czerwono, bo IntelliJ nie zaimportował tego. No i tutaj mi mówi, że on nie rozpoznaje teraz tego symbolu skaner. I to, co ja mogę zrobić, to kliknąć sobie wewnątrz tego skanera i mogę wcisnąć kombinację klawiszy Alt-Enter i wybrać Import Class i w tym momencie również ten import zostanie dodany. Tak więc jest to taki bardzo fajny sposób, w jaki IntelliJ nam podpowiada. I jeszcze jedna rzecz, bo mówiłem o dwóch sposobach zadeklarowania tej zmiennej typu skaner. Tak więc raz jeszcze usunę tutaj ten import. Usunę całą linię, bo przypominam, zaczęliśmy w ten sposób, że napisaliśmy, że to będzie skaner, nazwaliśmy to skaner i tak dalej, i tak dalej. Możemy to zrobić prościej, ponieważ IntelliJ jest inteligentny i bardzo nam podpowiada, więc wystarczy, że napiszemy to, co było po prawej stronie naszego nawiasu. A to, co chcieliśmy zrobić, to utworzyć nową instancję klasy skaner, przekazać system in No i w tym momencie już IntelliJ nam zaimportował skaner i jedyne, co musimy zrobić, to przypisać teraz to, co tutaj zrobiliśmy, do zmiennej. I robimy to korzystając ze skrótu klawiaturowego. W moim przypadku jest to Alt Command V na Macu. Na Windowsie jest to Control Alt V. No i efekt jest taki, jaki mieliśmy wcześniej. Mamy zmienną o nazwie skaner. I teraz też uspokajam, jeżeli tych informacji teraz jest za dużo, jeżeli Wam się teraz to wszystko gdzieś tam w głowie miesza, kotuje, spokojnie będziemy jeszcze deklarować i inicjalizować zmienne setki, a nawet tysiące razy i spokojnie Wam się to utrwali. Tak więc bez stresu. Kolejną rzeczą, którą musimy zrobić, to musimy teraz wykorzystać skaner do przyjęcia tego, co użytkownik wpisze w konsoli. I robimy to w następujący sposób. Piszemy scanner next line, czyli weźmiemy całą linię, którą podał nam użytkownik i znowu średnik. I teraz to, co tutaj mamy, przypisujemy do zmiennej. I właśnie teraz dwie rzeczy. Tutaj mamy już zmienną imię zadeklarowaną, więc moglibyśmy zrobić to w następujący sposób. Imię, scanner next line, ale możemy to zrobić nawet prościej. Nie musimy tego deklarować wcześniej, tylko możemy zrobić to od razu tutaj przy tej inicjalizacji. I znowu ten skrót klawiaturowy Control Alt V albo Command Alt V. I w tym momencie IntelliJ już wie, że chcemy utworzyć nową zmienną i wystarczy podać jej, jej nazwę, więc ja podaję nazwę imię. I analogicznie robimy z wiekiem, czyli pytamy użytkownika, ile masz lat. Nie musimy już tworzyć nowego skanera, bo ten skaner jest cały czas tutaj dostępny. Mówimy scanner next int. No i tutaj też ta deklaracja tutaj jest niepotrzebna. Zrobimy ją od razu tutaj. I dla czytelności skaner przeniosę wyżej. To też jest taka dobra praktyka, żeby te zmienne, które wykorzystujemy wielokrotnie, one, żeby one były bardziej tutaj czytelne, żeby one były oddzielone od tego, co mamy tutaj. Jakby, żeby ten kod miał takie logiczne części. Tutaj mamy taką część, gdzie, gdzie pytamy o imię, tu mamy część, gdzie pytamy o wiek i tu i tu wykorzystujemy skaner, więc ten skaner może być w osobnym bloku. On nie powinien być w zasadzie właśnie w tym bloku, gdzie pytamy o imię. Chodzi po prostu o to, że jak czytamy kod, a czytamy go od góry do dołu, to wszystko powinno być jak najbardziej czytelne. Uruchamiam teraz ten program. Jak masz na imię? No, żeby pokazać, że faktycznie tutaj jest różnica w tym programie.
To podam inne imię, Mariusz. Ile masz lat? trzydzieści. Cześć Mariusz, masz trzydzieści lat. Tak więc taki prosty program, gdzie pytamy o coś użytkownika i wyświetlamy to na ekranie, już działa.